Dzisiaj będziemy robić e, konkurencje te telefonowe, w sensie e, zdjęciowe, a będziemy dzisiaj używać do tych zdjęć e, telefonu realme G T dwa. A jest to ogólnie najbardziej premium flagowiec z historii marki realme. Dzisiaj taki telefon mamy do wykorzystania. Mamy trzy kategorie i kategoria numer jeden, najlepsza fura. Kategoria numer dwa, najbardziej symetryczne zdjęcie. Kategoria numer trzy, najbardziej śmieszne zdjęcie. Mamy trzy kategorie i te kategorie potem będą rozstrzygać, kto zrobił lepsze zdjęcie. Ludzie, którzy tutaj chodzą na ulicę, a jest tutaj bardzo dużo ludzi, bo jesteśmy w centrum Warszawy, więc jak żeby inaczej. A teraz Wam opowiem o kilku takich parametrach, które są akurat w tym telefonie. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, to jest tutaj sto dwadzieścia herców E cztery Super AMOLED, więc jest to bardzo dobry wyświetlacz, płynny na pewno. A jeżeli chodzi o aparat, to akurat jest bardzo ciężka nazwa i bez sensu, żebym ja Wam ją mówiła, bo i tak nie zapamiętacie, więc tutaj Wam się wyświetla. I właśnie tym aparatem będziemy dzisiaj robili zdjęcie. E, I ten aparat znajdziecie w obydwu modelach e, telefonu G T dwa Series.
Dobra, no to na ty idziesz pierwsza.
<laughs> Paulina postanowiła, no dobra, to idę.
Paulina postanowiła.
Najciekawszy samochód.
Tak.
No patrz, jaki ten autobus jest sztos. Patrzcie, dzieci. Siema! <laughs> Jeszcze na to jakiś ziomek.
A oni teraz dopiero cię rozpoznali, ta dziewczynka jest w szoku i ona nie wierzy, co się dzieje.
<laughs> Ale najlepszy jest pan, który siedzi i patrzy.
<laughs>
Moje zdjęcie, proszę Państwa, wam się wyświetla teraz tutaj. Możecie sobie je zobaczyć. Moim zdaniem wyszło całkiem spoko, jak na zrobione w kilka sekund.
Dzień dobry, moi drodzy. Eee, idziemy zrobić fotkę. Ja się nie śpieszę. Ja, bo, ja uznałam, że ja nie będę myślała jak każdy. Ale najlepszy samochód to może być mój samochód. Nie każdego stać na e, brykę. Ma pan bardzo ładną... E, brykę.
Brykę.
No, no więc mamy super brykę. Bo wiecie, mogłabym też zrobić zdjęcie ładnego auta. Ale nie widzę tu ładnego auta, więc to będzie moja bryka.
Pójdę bez kurtki, żebym szybciej to zrobiła.
Dobra, uwaga, czas, start. <laughs>
Posuń się. Zmęczyłam się. O, to jest
Tu się pokaże wam teraz ta fotka. Dobra, nie no fajne.
najlepsze?
Ale się zmęczyłem przez siebie. Ale ładne robi te zdjęcia, ładne zdjęcia robi ten aparat.
No, mega ładne.
Paulina zrobiła y, ten, taksówkę.
Ale jest fajne, ale jest fajne.
Ale jest ładne to zdjęcie.
Jest ładne to zdjęcie, no.
Moje foto też jest ładne.
Ej, też jest fajne.
Też jest fajne, ale moje jest
No,
A, a zobacz.
ciekawsze.
moja przegrała. Bo potrzebujemy, yy, tak.
Siema! No, ej, wybrałybyście <clears throat> zdjęcie, które według was jest najlepsze?
No dobra.
Patrzcie, dobra, tutaj mamy jedno.
Hmm.
A to jest, yy, to jest, że najlepsza, najlepszy samochód, yy, czy tam
Pokaż z drugiej strony.
Dobra.
najlepsza fura.
Trzecie.
Kategoria.
No to pierwsze. No to pierwsze. Chociaż, chociaż czekaj. Nie, ja jestem za tym. Za pierwszym.
Paulina!
Ja jestem za moim.
Co na ty?
Co się śmiejesz?
<laughs>
Nie, dobra, pierwsze. Pierwsze.
Pierwsze?
Pierwsze.
Dobra, dzięki.
Czyli czyje?
Pa,
A możemy
No
czyli Pauli.
zdjęcie?
żółte.
Pauli.
Czyli Pauli.
Tak, tak.
Elegancko.
Tak szczerze, ej, powiem wam, że ludzie się tak strasznie boją w ogóle, jak zobaczą kamerę, to oni są tacy...
O, nie wyszło.
Nie, zdjęcie, które jest najładniejsze, a nie auto
E, naj, najlepsza...
Najładniejsze zdjęcie.
Pauliny.
Zdecydowanie ta taksuwa.
Kwiatki?
Jak kwiatki, jak kwiatki.
Ty kwiatki, a ty taksuwa.
Na moje zdjęcie nikt nie zagłosował.
Super, dziękujemy.
Proszę Państwa, niestety ogłaszam wszech i wobec, że tę kategorię wygrywa Paulina. Miękka faja. Psycho Olka, psycholka zero, Natsu zero. Robić teraz. Kto był ostatni? Paulinka. To teraz Paulinka pierwsza.
Dobra, a jaka jest kategoria?
Symetryczna. Najbardziej symetryczne zdjęcie.
Symetryczna. O kurde, to będzie ciężkie, bo nie jestem dobra w symetrii. <laughs> Ale to być symetryczna, to nie jest symetryczne. To bardziej to będzie symetryczne. Symetria, symetria. <laughs> Wygląda to śmiesznie trochę.
No jest git.
Jest git. Ej, to była najcięższa konkurencja chyba, bo zrób symetryczne zdjęcie w mieście, które jest niesymetryczne, no.
No dobra, to teraz ja pójdę. No ja nie uważam akurat, żeby y, symetria to był jakiś ciężki temat, dlatego że mimo wszystko w mieście wydaje mi się, że miasto jest mimo wszystko trochę symetryczne.
Zrób symetryczne zdjęcie w mieście, które jest niesymetryczne, no.
Y, mam pomysł na zrobienie zdjęcia po prostu budynku z dołu. Wiesz, o co chodzi? Dobra, to jest symetryczne. No a to według ciebie nie jest w jakimś stopniu symetryczne?
No i w jakimś stopniu jest, no.
Czasami zbyt artystycznie myślę i takie jakieś zwalone pomysły mam i w głowie to wygląda dobrze, ale potem na zdjęciu to nie wygląda dobrze.
Szczerze? Nie mam żadnego pomysłu na to, bo jest dużo symetrycznych z- rzeczy. Nie, że stoję właśnie na środku ulicy czy coś. Tak?
O, o, ni- weź tak. Taką perspektywę, zobacz, tak.
Jak tak? <laughs> No, czekaj. Wcale, moi drodzy, nie jestem na środku ulicy.
Dobra, ci będę mówić, co siedzie. Ej, dobra, jadą. Jadą! Dobra, chodź.
Ja jestem szybka. Mamy do wyboru to, a to jest średnie. Mamy to. Później mamy te z linią. To, ta, ta linia jest ładniejsza, co nie? Patrz. Ta linia jest ładniejsza od tej, co nie? Mamy tą linię.
Ej, słuchajcie, yy, chciałabym coś ogłosić.
Ale Paulina jest moja.
Paulina, opowiedz.
E...
Ja nie podchodzę, bo go jeszcze odstraszę.
Tak, kategoria najbardziej symetryczne.
To jest kategoria symetryczna. Tak.
Numer jeden, numer dwa, numer trzy. Jeszcze raz. Które zdjęcie według ciebie jest najlepsze?
Możesz sobie
Dwójka jest najciekawsza.
To?
No.
Dobra.
Dobra.
Dzięki śliczne.
Dobra.
E...
Dobra, są trzy zdjęcia. E, to jest zdjęcie takie, takie, takie. I które według was jest najlepsze, jeżeli chodzi o kategorię, że najbardziej symetryczne?
Symetryczne.
Ja chyba powiedziała, że pierwsza. Ja też.
To?
No, albo drugie, ale nie, raczej pierwsze.
Czyli wy wszyscy jesteście na numer jeden, tak?
Tak.
Dobra. No dobrze, to dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki śliczne.
Dzięki.
No dobrze, no to słuchajcie, no wydaje mi się, że tutaj mamy trzy zdecydowane głosy na, e, na Ole, więc tę kategorię wygrywa psycholka!
Olka!
Tym, tym, tym.
Czyli jakie zdjęcie?
Te linii.
E, linie.
A, no widzisz.
Czyli tak,
Czyli
Moje położenie się na ulicę.
jak się plasuje, e, plasuje punktacja? E, miękka faja.
Jeden.
Nie pamiętam, ile miałam.
Jeden.
Miałaś jeden punkt, że wygracie na to.
Aha, dobra.
Boże, słuchajcie, nie przejmujcie się, ona jest blondynką, pamiętajmy o tym.
Jeden i jeden.
Jeden i zero.
E, wygrana dostaje majteczki na Dzień Kobiet.
No bo jutro jest Dzień Kobiet, więc po prostu, ale to jest tak, że przegrani wybierają te majtki.
Tak.
Teraz jest kulminacyjna konkurencja. Jeżeli ja nie dostanę punkta, no to wtedy rozstrzygnie się między wami. A jeżeli ja dostanę punkt, no to nikt nie wygrywa.
Najgłupsze zdjęcie.
To losujemy, kto wygrywa. Chodźcie.
kategoria twoja
Najbardziej, naj,
Najgłupsze.
ulubiona.
najgłupsze.
Najgłupsze zdjęcie.
Moi drodzy, to jest moja kategoria. Ja chciałabym być w ogóle na tym zdjęciu. E, myślałam, żeby iść do kibla i zrobić zdjęcie na kiblu. Chcemy czy nie? No chodź. My z Boskim stoimy w łazience. Dobra, zostawimy już. Mogłabym lepszą zrobić, ale zostawimy. Nie, jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Czekajcie.
Dobra, mamy to?
Trzymam pędzel. Jeszcze jeden zrobimy. Są gotowe. Moi drodzy, ja, ja po prostu...
Nie.
Tam, gdzie ja jestem, to jest głupie zdjęcie. Albo jest kiblem.
To zdjęcie jest obrzydliwe.
No jest obrzydliwe, ale jest głupie.
Oski, ty wyraziłeś na to zgodę.
Ale jest głupie.
Najgłupsze zdjęcie. Hm. Powinnam zrobić zdjęcie ciebie. Czekaj, no podejdź tutaj. No przecież zobacz sobie.
No.
No jest przekozak.
Mamy to.
Mamy to. No to zdjęcie jest przepotężne, słuchaj.
Dobra, idziemy.
Ja chcę dostać te majtki!
Dobra.
Co ja potrafię zrobić z twarzą, to jest niesamowite.
Nie, ale powiem wam szczerze, że y, robiliśmy sobie te foty i jeżeli chodzi o aparat i te zdjęcia, to fajne wyszły, podobają mi się.
Mhm.
Fajne te zdjęcia wyszły, no.
Tak. Fajne kolory mają.
Naprawdę.
Te auto...
Wydaje mi się, że od samego początku już jest jakiś taki retusz nałożony na te foty, nie?
Mhm. Mhm. Te auto u Pauliny mega dobrze wyglądało, a chyba nie było w ogóle edytowane, więc... To tak, mamy kategorię najgłupsze zdjęcie.
Idealnie.
Będą trzy zdjęcia i trzeba wybrać najlepsze. To jest pierwsze.
Mhm, mhm.
To jest drugie. I to jest trzecie.
Nie no, zdecydowanie faworytem jest pierwsze.
Pierwsze?
Gratuluję, no. Gratuluję, naprawdę, zwycięstwa.
Paulina! Tak? Tak? Fajne, dobra.
Czyli od Pauliny.
No nie, no to, no, bezapelacyjnie.
Ta no.
Hmm.
Pierwsze, drugie i trzecie.
I mu drugie.
Drugie?
No.
No, w sensie jest proste, ale efektywne.
O.
Tak.
Dobra. Czyli, czyli to jest boski.
Czy? Czy to ja, czy twoje życie?
Czyli to jest ta foteczka. Dobra, dzięki wielkie.
Super, dzięki śliczne.
Pierwsze.
I każdy z was ma osobny głos.
Oczywiście. Pierwsze, drugie i trzecie.
Eee, pierwsze. Pierwsze, tak.
Pierwsze?
Tak.
Dobra, Paulina po prostu jest królową głupoty.
Dobra, ja, słuchajcie, dziękuję wam bardzo. Zawody dzisiejsze naszych zdjęć.
Wygrywa.
Przy okazji też y, kategorię najgłupsze zdjęcie wygrywa Paulina!
Bo Paulina jest królową głupoty.
Tym samym wygrywa, tym samym wygrywa majtki, które
Ej, wygrałam też samochody.
Majty ja!
wybierzemy jej z Olą na Dzień Kobiet!
Przyszły.
Oh my god.
Moje dziewczyny.
Gdzieś tam.
No dobra.
Dobrze, kochani, to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobały nasze zdjęcia, które zrobiłyśmy i gratulacje dla Pauliny, która wygrała ten odcinek. Brawa! Oczywiście wszystkie zdjęcia były robione telefonem, e, tak jak mówiłam, realme G T dwa. Podsumowując, uważam, że bardzo fajne zdjęcia wyszły. E, ogólnie ten cały film powstał we współpracy e, z marką realme. E, no i tyle. Chciałam się też z wami pożegnać. Życzę wam miłego dnia i buziaki. Zostawcie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I wpadajcie na nasze Instagramy i może zobaczycie na Instagramie Pauliny zdjęcie z, z majtkami.
I czekajcie na fotkę Pauli w majtkach.
No buziaki, pa!